Oregano jest jak ogrodowy kot i ma co najmniej kilka ogrodowych żywotów. Można go posadzić na rabacie, można go posadzić w pojemniku, to nie ma większego znaczenia, ale zawsze trzeba podsypać dobrego podłoża. O, tutaj mamy ziemię bio do ziół i warzyw i teraz proszę zobaczyć. Tutaj taka drobna reprezentacja, zwykłe oregano, oreganum vulgare, mówią na to po polsku lebiodka. To jest złocista forma, tutaj biało obrzeżona, a tutaj prawdziwy kopciuszek wśród oregano, to jest oregano greckie. Jeżeli ktoś chce takie pachnące, to właśnie to oregano powinien posadzić w ogrodzie, czy to w pojemniku, ponieważ to oregano vulgare, te, te, te formy ozdobne, to jest właśnie to życie w zupełnie innym wymiarze. Jeżeli ktoś chce przyprawy, tej takiej, którą pamiętamy z ziół prowansalskich, to właśnie oregano białe, oregano greckie powinien sadzić. Ponieważ oregano greckie już wcześniej posadziłem, to wybierzemy jedno z ozdobnych, czyli zwykłą lebiodkę. Ona niedługo zakwitnie ku uciesze okolicznych pszczół i trzmieli. Pamiętajmy, że majeranek to również lebiodka spokrewniona z oregano.